Się podsuwa.
Ale nie gdzieś za górami, za lasami, tylko całkiem niedaleko, zaledwie 3 kilometry od miejsca, gdzie jesteśmy. Nad porośniętym trzcinami rozlewiskiem niewielkiej rzeczki wznosi się drewniana osada. Drewniane, kryte trzciną domy osłania drewniany wał. Jest jesienny poranek. Powoli podnoszą się mgły. Wieś budzi się ze snu. Nikt nas nie widzi. Spróbujmy dyskretnie przypatrzyć się życiu mieszkańców osady. Jakaś kobieta rozściera zboże na żarnach, przygotowuje poranny posiłek. Inna wykańcza grubą wełnianą tkaninę rozpiętą na krosnach. Idzie zima. Niedługo ranki będą znacznie chłodniejsze. Przyda się cieplejsze okrycie. Przy niej dziecko bawi się glinianymi figurkami. Rozespana dziewczynka wychodzi z naczyniem po wodę. Z chałupy wychodzi strojnie ubrana młoda kobieta. W jej włosach błyszczą złote ozdoby. Czyżby szykowała się jakaś uroczystość?
A co to? Dzieje się coś niedobrego. Kto się ośmielił zakłócić spokój mieszkańców? Kim są ci dziwnie ubrani wojownicy? Dlaczego nikt nie broni osady? To straszne!
Co przecież Ale zróbcie miejsce teraz. Zróbcie miejsce, zróbcie miejsce, bo my tu będę.